Ej, Amelka prosiła, żeby nie śmiecić. Nie ma sprawy, potem posprzątam. No dobra. O nie, tylko nie to! Mówiłam, żebyś nie rzucała skórkami od bananu. Amelka! Amelka, wstawaj! Obudź się! Chyba jest w śpiączce. I co mamy teraz zrobić? Najpierw przenieśmy ją do łóżka. Na 3. Raz, dwa, trzy! Wszystko w normie, nie różni się od osób zdrowych. To dlaczego jest nieprzytomna? Nie mam pojęcia, ale musimy ją jakoś obudzić. Ty poszukaj informacji w internecie, a ja poszukam w bibliotece. Myślisz, że ona nas słyszy? Myślę, że tak. Amelka, zaraz wracamy. Nigdzie nie odchodź. Bardzo zabawne. Oj, przepraszam, nie pomyślałam. Chodźmy, dajmy jej odpocząć.
Ha, uwierzyły! Nauczę tę dwójkę, jak przestać śmiecić w moim domu. Będę udawać, dopóki nie nauczą się lekcji.
Mam pewien pomysł. Obudzimy ją głośnym dźwiękiem. To nie pomoże. Pomoże, Amelka nie wytrzyma i zaraz się obudzi. Myślę, że potrzebna jest przyjemna muzyka, która pomoże Amelce wyzdrowieć. Nieprzyjemny dźwięk będzie lepszy. Nie, muzyka. Dobra, wypróbujmy moją metodę, a jeśli nie zadziała, spróbujemy twojej. Amelka, wstawaj! Wstawaj, Amelka! Dalej, wstawaj! Starczy, twoja metoda nie działa. Spróbujmy teraz mojej. Okej, twoja kolej. Amelka, obudź się! Ej, obudź się! Co za nuda! Twoja muzyka nawet sprawia, że zapadam w głęboki sen. Tak, w ten sposób nie obudzimy Amelki. Trzeba wymyślić coś innego.
Moje uszy, prawie ogłuchłam. Muszę dać dziewczynom pomysły, które mi się spodobają.
Hej, a to od kogo? Doktor Amelstein, wskazówki, jak wybudzić osobę ze śpiączki. A skąd ten lekarz wie, czego nam potrzeba? Nie mam pojęcia, może to przypadek? No czytaj, co tam jest napisane. Jest tu napisane, że ulubione jedzenie i napoje mogą sprawić, że człowiek się obudzi. Amelka uwielbia drożdżówki z wiśniami i kompot owocowy. Spróbujmy to dla niej przygotować. Dobra. Co za zapach, świeże drożdżówki z wiśniami. Uch, nie możesz. To wszystko dla Amelki. Dla takich drożdżówek zapadłabym w śpiączkę. Twój kompot się pali, nie dotykaj drożdżówek. Nic się nie pali, wszystko w porządku. Wszystko gotowe, czas zanieść smakołyki Amelce. Chodźmy. Amelka, wróciłyśmy. Amelka, przyniosłyśmy ci trochę pyszności. Twoje ulubione drożdżówki i kompot. Jak myślisz, zadziała? Nie wiem, zostawmy ją w spokoju.
Naprawdę przygotowały moje ulubione przysmaki?
I co, zadziałało? Nie, ona nadal śpi. Czekaj. Jeśli jest w śpiączce, to kto ugryzł drożdżówkę i wypił cały kompot? Może jest jak lunatyk? A może ona udaje? Czemu miałaby to robić? Może chciała dać nam nauczkę za to, że śmiecimy w domu? Zaraz to sprawdzimy. Starczy, ona nie udaje. Dobra, wymyślimy inny sposób, żeby ją obudzić.
Uf, muszę być uważna, bo inaczej dziewczyny się zorientują. Pyszne.
Mam pomysł, jak obudzić Amelkę. Naprawdę? I jak? Nagramy wiadomość wideo do widzów, oni wesprą Amelkę, a ona się obudzi. Nieźle. A ty co robisz? Nie możesz nawet na sekundę oderwać się od tabletu. Przeprogramuję telefon i zamienię go w kamerę bezpieczeństwa. Po co? Oczywiście, żeby mieć oko na Amelkę. Myślę, że ona udaje. Nie zgadzam się z tobą. Trzeba pomóc Ameli, a nie ją szpiegować. To ty jej pomóż, a ja ją zdemaskuję.
Cześć Amelka, to my, twoi kochani widzowie. Witaj YouTubie. Amelko, przywitaj się. Kochani, jeśli chcecie pomóc Amelce, to szybko wciśnijcie łapkę w górę i czerwony przycisk. Amelia z pewnością doceni wasze wysiłki. Amelka, obudź się szybko, twoi subskrybenci czekają.
Ziomki, nie martwcie się o mnie, u mnie wszystko w porządku, ale nadal subskrybujcie kanał i lajkujcie film.
I co, udało się? Tak, wideo nagrane, a u ciebie? Ustawiłam telefon. Teraz udowodnię, że Amelka udaje.
Nie rozumiem, co tu zrobiła Kitty? Przymierzę nowy strój i tak nie mam nic do roboty. Chwila, a co to? To ukryta kamera, czyli to właśnie robiła tutaj Kitty.
A, widzisz, mówiłam ci. Ale nadal jest w śpiączce. Jeśli jest w śpiączce, to dlaczego nosi inne ubrania? Założyłaś jej to, żeby się z niej naśmiewać? Mówię prawdę, to wszystko żart. Jak ci nie wstyd, Amelka cierpi, a ty jej nie wierzysz? To jeszcze nie koniec.
Zasady gry zmieniają się, nie mogę pozwolić Kitty wygrać.
Co robisz? Odrabiam pracę domową za Amelkę. Przestań, niech zrobi to wszystko sama. Amelka jest w śpiączce, a zadanie musi zostać przekazane jutro, nauczyciel napisał. Jaki nauczyciel? Oto jego zdjęcie. Co ty nie widzisz? To Amelka, tylko z filtrem z TikToka. Nieprawda, są po prostu podobni. Udowodnię ci, że tak nie jest. A długopis oddasz? Jak sprawić, żeby Amelka przestała udawać? O! Wymyśliłam kompres z pieprzem. Amelka nie wytrzyma, będzie się drapać i straci się. Mam pomysł, jak obudzić Amelkę. To jest zimny kompres. Dlaczego tak nagle nie chciałaś jej pomagać? Nie pomagam jej, tylko tobie. Ty coś knujesz? Nic z tych rzeczy, jestem samą dobrocią. No dobra, pomysł z kompresem jest naprawdę dobry. Spróbujmy. Haha, świetnie. Amelka na pewno nie wytrzyma.
Amelka, wróciłam. Kitty poradziła mi zrobić kompres. Twierdzi, że to pomoże. Zimny kompres powinien pomóc. Jak? Nie rozumiem. Twarz jej nie swędzi? Ech, znowu nie pomogło. Musimy wymyślić inny sposób.
Jak to swędzi, Kitty tego pożałuje! Jeśli ja nie mogę się jej pozbyć, to zrobi to Alicja!
To doktor Amelstein. <gasps> Aj, co robisz? Doktor Amelstein napisał, że szkodliwi przyjaciele nie pozwalają jej się obudzić. Ja jestem szkodliwa? Nie wierzysz, że Amelka jest w śpiączce i torturujesz ją. Dlatego masz zamiar wyrzucić mnie na zewnątrz? Posiedź na werandzie, póki to wszystko się nie skończy. No ale no proszę! Czyli przegrałam.
To tyle. Kitty nie będzie już mogła mnie dręczyć. Mam dość udawania. Czas to zakończyć. Będę się dobrze bawić i dam Alicji ostatnie zadanie.
Wiadomość od lekarza. Wykonać rytuał? No jeśli to pomoże. Uuu. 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 Co tam się w ogóle dzieje? Czy Alicja nie ma już żadnych pomysłów? Uuu. Uuu.
Co się dzieje? Gdzie jestem?
O, zadziałało, rytuał zadziałał. Czy Alicja naprawdę w to uwierzyła? Już jest chyba całkiem... Amelka, byłaś w śpiączce, pamiętasz?
Pamiętam tylko, jak przewróciłam się przez skórkę od bananów, które ty i Kitty rozsypałyście po domu.
Nigdy już tego nie zrobimy, naprawdę!
Właśnie, a gdzie Kitty?
Wykopałam ją na zewnątrz, żeby się nie wtrącała, ale skoro się obudziłaś, możemy ją sprowadzić. Kitty, możesz wrócić, Amelka się obudziła.
Kitty, obudź się! Obudź się! Chyba jest w śpiączce.
Ale jak? Nie ma tu skórek od bananów.
Może zamarzła, musimy ją zabrać do domu. Chodź, ja wezmę ręce, a ty nogi.
Raz, dwa, trzy.
Przyniosę gorącą herbatę, musimy ją rozgrzać.
Może odprawimy kolejny rytuał.
Nie sądzę, żeby pomógł.
Tobie pomógł.
Nie, lepiej herbata i ciastka.
No dobra. No dobra, teraz moja kolej na zabawę.